Od dziwnych rytuałów analnych po hołdy dla bogów fantazji, dzisiaj poznamy najbardziej zwariowane ciekawostki z różnych krajów na świecie. Zostań z nami do końca i nie mrugaj, bo możesz to przeoczyć. Pamiętaj, że codziennie publikujemy nowe filmy, więc nie zapomnij zasubskrybować i włączyć powiadomień, aby nie przegapić żadnego z naszych nowych filmów. Niektóre miejsca wyzwalają całkowity brak logiki, zostawiając nas bez tchu i z większą liczbą pytań niż odpowiedzi. W tej podróży po dwunastu najbardziej dziwnych miejscach na Ziemi odkryjemy od pustyń, które wyglądają jak nieskończone lustra, po wyspy z unikalnymi ekosystemami. Przygotuj się na fascynującą podróż, w której rzeczywistość staje się tak magiczna, że niemal dotyka nierealnego. Wyobraź sobie spacerowanie po miejscu, gdzie ziemia i niebo łączą się w jeden odbicie. To właśnie dzieje się w Salar de Uyuni w Boliwii, na pustyni solnej, która w porze deszczowej zamienia się w gigantyczne lustro, odbijające chmury, słońce i gwiazdy. To jak chodzenie po śnie w przestrzeni, gdzie prawa percepcji wydają się załamywać. To miejsce, poza tym, że jest wizualnym cudem, ma również kluczowe znaczenie dla planety, ponieważ znajduje się tam jedna z największych rezerw litowców na świecie, minerału niezbędnego do produkcji baterii napędzających nowoczesną technologię. Bardzo daleko stąd, w sercu Bliskiego Wschodu, Morze Martwe czeka ze swoim tajemniczym urokiem. Ten zbiornik wodny, znany od starożytności, łamie podstawowe zasady fizyki. Jego niezwykle wysoka zasolenie, prawie dziesięć razy wyższe niż w oceanach, pozwala na łatwe unoszenie się czegokolwiek na powierzchni. Nawet mniej doświadczeni pływacy mogą leżeć na wodzie, jakby spoczywali na łóżku. Oprócz bycia atrakcją turystyczną, Morze Martwe jest również naturalnym sanatorium. Jego wody bogate w minerały i atmosfera wolna od alergenów były cenione przez wieki za korzyści zdrowotne. Jednak ten cud natury stoi przed poważnym zagrożeniem, ponieważ jego poziom wody maleje z każdym rokiem z powodu działalności ludzkiej. Po drugiej stronie świata wyspa Sokotra wznosi się jak zapomniany zakątek czasu. Położona u wybrzeży Jemenu, wyspa była izolowana przez tak długi czas, że jej flora i fauna ewoluowały w sposób unikalny. Drzewa smoka o dziwacznych kształtach przypominających parasole wyglądają jak obce rzeźby, które łamią prawo grawitacji.
Pamiętaj, że co tydzień publikujemy filmy. Nie zapomnij zasubskrybować. Jej czerwona jak krew żywica od wieków karmiała legendy i przesądy. Sokotra to prawdziwe laboratorium naturalne, w którym jedna trzecia gatunków roślin nie występuje nigdzie indziej na planecie. Chociaż jej piękno jest nieporównywalne, wyspa stoi przed zagrożeniami związanymi z wprowadzaniem gatunków inwazyjnych i działalnością ludzką. Jeśli kontynuujemy naszą podróż na Pacyfik, Wyspa Wielkanocna wita nas swoim tajemniczym spojrzeniem. Jej gigantyczne moai, wyrzeźbione przez starożytnych Polinezyjczyków, to coś więcej niż zwykłe rzeźby. Reprezentują przodków i od wieków obserwują horyzont z tajemnicą, którą wciąż nie udało się w pełni rozwiązać. Wyspa, znana również jako Rapa Nui, pełna jest historii o przeszłości pełnej splendoru, upadku i odporności. Izolowana od reszty świata, jej bogata kultura i wulkaniczne krajobrazy czynią ją miejscem, które łączy mistycyzm z majestatycznością. Wracając na kontynent afrykański, natrafiamy na pustynię Danakil, miejsce tak nieprzyjazne, że zostało nazwane piekłem na ziemi. Z temperaturami przekraczającymi pięćdziesiąt stopni Celsjusza i krajobrazami, które wyglądają jak z koszmaru, ta pustynia w Etiopii mieści wulkaniczne jeziora lawa, gorące źródła o kwaśnych kolorach i świecące pokłady soli. Mimo tych ekstremalnych warunków, pustynia Danakil nie jest pozbawiona życia. Lokalne społeczności, takie jak Afarowie, nauczyły się przetrwać w tym niesprzyjającym środowisku, tradycyjnie wydobywając sól. To przypomnienie o ludzkiej odporności wobec przeciwności. Przy okazji, jeśli podoba Ci się ten film, zachęcamy Cię do zostawienia łapki w górę i włączenia dzwoneczka powiadomień, aby nie przegapić żadnego z naszych filmów. Kontynuujemy. Na przeciwnym końcu spektrum, w Antarktydzie, znajdujemy wodospady krwi. Naturalne zjawisko, które wygląda jak wyjęte z filmu grozy. Te wodospady, które wypływają z lodowca w Dolinie Taylora, mają intensywny czerwony kolor, który początkowo sądzono, że jest spowodowany przez glony. Jednak naukowcy odkryli, że ich kolor pochodzi od tlenku żelaza w wodzie subglacjalnej, która była uwięziona przez miliony lat. To zjawisko nie tylko robi wrażenie wizualnie, ale także dostarcza wskazówek dotyczących procesów geologicznych i biologicznych, które zachodzą w najbardziej ekstremalnych środowiskach na naszej planecie.
Wracając do ciepła, Wyspa Jeju w Korei Południowej to miejsce, gdzie natura i kultura łączą się w doskonałej harmonii. Z jej wulkanicznym pochodzeniem ta wyspa oferuje krajobrazy od złotych plaż po majestatyczne góry. Góra Halla, nieaktywny wulkan, to najwyższy punkt kraju i mekka dla wędrowców i poszukiwaczy przygód. Jeju jest również domem dla Haenyeo, kobiet nurków, które przez pokolenia zbierają owoce morza na wolnym oddechu, co stanowi świadectwo ludzkiego związku z morzem. Ale nie wszystko to wyspy i pustynie. W Chinach park geologiczny Zhangye Danxia wygląda jak surrealistyczne dzieło sztuki. Jego wielobarwne góry, które powstały przez miliony lat erozji i ruchów płyt tektonicznych, tworzą krajobraz, który wygląda, jakby był malowany ręcznie. Czerwone, żółte i zielone odcienie mieszają się, jakby artysta wylał swoją paletę na ziemię. To miejsce, poza swoim pięknem, jest przypomnieniem o transformującej mocy czasu i elementów naturalnych. Na Madagaskarze Tsingy de Bemaraha to labirynt iglic wapiennych, które łamią wyobraźnię. Te formacje, wykute przez wieki deszczu i wiatru, tworzą krajobraz, który wygląda, jakby był wyjęty z snu. Choć wydaje się nieprzyjazny, Tsingy skrywa zadziwiającą bioróżnorodność, w tym gatunki lemurów, które przystosowały się do tego trudnego terenu. Chodzenie między tymi iglicami to jak wejście do utraconego świata, w którym natura przejęła pełną kontrolę. Jeśli jeszcze nie dałeś łapki w górę, pamiętaj, aby to zrobić i włączyć dzwonek powiadomień, aby wiedzieć, kiedy publikujemy nowy content. Jeśli udamy się na Karaiby, wielka błękitna dziura w Belize przeniesie nas w głąb oceanu. Ten podwodny krater o niemal doskonałym kształcie i krystalicznie czystej wodzie to magnes dla nurków i poszukiwaczy przygód. W jego głębinach znajdują się formacje stalaktytów, które opowiadają historię czasów, kiedy to cudo było ponad poziomem morza. Choć jego piękno jest niezaprzeczalne, przypomina również o zmianach, które zaszły na naszej planecie. Na koniec w Lanzarote Park Narodowy Timanfaya pokazuje nam, jak życie może narodzić się z niszczenia. Ten wulkaniczny krajobraz, ukształtowany przez erupcję w siedemnastym wieku, wygląda jak z innego świata. Stożki wulkaniczne i pola lawy oferują wizualne widowisko, które wydaje się świadectwem furii natury. Chociaż teren jest nieprzyjazny, życie znalazło sposób, by przetrwać z roślinami i zwierzętami, które adaptują się do ekstremalnych warunków. Te dziwne i fascynujące miejsca to coś więcej niż tylko miejsca turystyczne. To okna do niezwykłej różnorodności i odporności naszej planety.
Przypominają nam, że Ziemia jest pełna cudów, których wciąż nie rozumiemy do końca i że w każdym zakątku czeka historia, która czeka na odkrycie. Od najbardziej palących pustyń po najbardziej odległe wyspy. Każde z tych miejsc to świadectwo, że nasz świat jest tak rozległy i różnorodny, jak najbardziej dzikie sny, które możemy sobie wyobrazić. I tak dochodzimy do końca tego filmu. Jeśli Ci się podobał, zachęcamy do zostawienia łapki w górę, aby robić więcej filmów takich jak ten, a także nie zapomnij zasubskrybować i włączyć dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnego z naszych nowych filmów. Życzymy Ci wspaniałego dnia. Do zobaczenia następnym razem.